Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy wchodzić na losowe serwery w Minecraft. Będziemy szukać jakichś serwerów, no i na nie wchodzić. Jeżeli ten odcinek ci się spodoba, no to zostaw koniecznie łapkę w górę i suba na kanale. Z góry chciałem przeprosić za taką przerwę na kanale, bo ponad dwa tygodnie było odcinka, więcej to się nie powtórzy. Pięć ostatnich subskrybentów kanału wyświetla się właśnie na ekranie. Jeżeli chcecie tutaj znaleźć, no to wystarczy, że klikniesz ten czerwony przycisk na sam dole ekranu i jeszcze wyświetla się procent osób, które mnie nie subskrybuje. Także zostaw suba, dwadzieścia łapek w górę i nagrywam kolejny taki odcinek. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania odcinka. Siema, yo! Wpisałem w przeglądarkę serwery Minecraft i mamy tutaj stronę lista minecraft kropka p l. O, i tutaj są wszystkie serwery Minecraft. E, no i właśnie na takie serwery dzisiaj dołączymy i mam nadzieję, że wszystkie będą działać bez żadnych problemów. Wbiłem na inną stronę i wylosowałem serwer coinbox kropka p l. Niezły I P serwera, gra tu trzy osoby na pięćset. E, wbiłem na ten serwer, mam nadzieję, że będzie działał. Nowa edycja Box P P już jest, więc w sumie idealnie trafiliśmy. Próbuję dołączyć i wyskakuje mi jakiś błąd. A, chyba, chyba serwer nie działa. Mamy kolejny serwer extremecraft kropka net. Niezły I P serwera, już widzę, że to jest serwer angielski. Jest tu survival, jest tu osiemdziesięciu pięciu graczy, więc mam nadzieję, że wbijemy na ten serwer. Dobra, mamy już to I P serwera, wbijamy. Jesteśmy już na serwerze, udało się w końcu wbić na serwer. To jest strasznie głośno, że musiałem po prostu przyciszyć Minecrafta, bo naprawdę jest tu giga głośno w lobby. Mamy tutaj różne tryby już widzę na serwerze. To jest chyba serwer mini games, coś takiego. Dobra, na jakim trybie gra najwięcej osób? Na większości tryba gra zero osób. Dobra, najwięcej osób gra na tym survivalu. Wbij na ten survival i zobaczmy, tak właśnie wygląda survival. Może napiszę, nie wiem, siema. <laughs> Siema na trzeci napiszę, może ktoś mi odpisze. No jak na razie trzeba znaleźć chyba jakiś losowy teleport, no ale survival jak survival. Nawet nie mam pojęcia, gdzie to jest jakieś losowe T P na tym właśnie trybie, bo naprawdę nie mam pojęcia. Nie ma tutaj trzeba jakieś wyjść ze spawna, o co tutaj chodzi. Może tepniemy do kogoś z huba i zobaczymy, czy nas tepnie może do jakiejś bazy i go od razu zabijemy. Tepnę od razu do paru osób właśnie i zobaczymy, która nas zaakceptuje. Mam nadzieję, że jakakolwiek nas zaakceptuje, bo chciałbym po prostu się tepnąć do jakiejś osoby. Chociaż wysłałem do czterech osób i żadna mnie nie akceptuje, więc to może być ciężko. O, tepnęła mnie, tepnęła mnie jakaś osoba, zobaczymy, gdzie nas tepnie. Mam nadzieję, że... A, tepnęła nas na spawn. <laughs> Pójdźmy na lobby i zobaczmy, jakie są jeszcze tutaj tryby. Może wejdziemy na jakiś właśnie inny tryb, który nie będzie survivalem. Creative. I na creative jest dziesięć osób, co jest w ogóle grane? Tryb creative, tyfy. Nie wiem, pierwszy raz widzę taki tryb, naprawdę. I mamy normalnie creative'a, co jest grane? Możemy, nie wiem, tepnąć się do kogoś? Dobra, wpisałem komendę help i to, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem creative działki, czy coś takiego, że tutaj się nie tworzy przypadkiem działek jakiś. Nie ma żadnej chyba komendy, którą można stworzyć <laughs> właśnie działkę, nie wiem. Dziwny ten serwer, naprawdę dziwny, nie ma co. <laughs> Dobra, nie wiem, napiszę siema, nikt, nikt tu nie pisze, ktoś tukolwiek żyje na tym serwerze, na tym trybie. Naprawdę nie mam pojęcia, nikt tu nic nie pisze, nic. Tu jest sześć osób. Sprawdźmy ostatni tryb <laughs> na tym serwerze i już po prostu wyjdźmy z niego. No myślałem, że będzie lepszy. W Sprawdzimy tryb P V P. Są tam dwie osoby, ale dobra, sprawdźmy ten tryb. Ocena serwera zero na dziesięć. Przejdźmy do następnego serwera. Wylosowałem kolejny serwer craftflower kropka p l. Ruszyła trzecia edycja survivalu kuboidów na jeden dziewiętnaście, więc w sumie spoko. <laughs> Jest tu tysiąc osób na tysiąc osób, naprawdę dużo. Dobra, wbijamy na ten serwer, zobaczymy, jak się prezentuje i no mam nadzieję, że będzie spoko. Online jest trzynaście osób. Dobra, jesteśmy już na tym serwerze, trzeba się zalogować, więc po prostu wpiszemy register, hasło. Zalogowaliśmy się, więc bardzo fajnie. Dobra, jakie to są tryby? Jest tu Survival plus Kuboidy, który właśnie wystartował. Dobra, wbijamy, jest piętnastu graczy, jest piętnastu graczy, także bardzo fajnie. Więcej osób jest, więc będzie się na pewno lepiej grało. Jest dwóch właścicieli, ej dobra. Napiszemy na czacie siema. Tu jakiś gościu z rangą media w ogóle. Pytam aż po prostu, czy mogę dostać rangę media. Aż zapytam po prostu. Siema, można rangę media? Zapytałem i zobaczymy, czy może kwalifikujemy się na rangę media. On napisał do mnie, właściciel serwera do mnie napisał. Poka kanał, zakretka. Ej dobra, może jest szansa i dostaniemy właśnie rangę media. Ej dobra, co jest grane? Rangę media na jakimś serwerze. Nieźle. Ale przed tym napiszemy, czy może do kogoś możemy tepnąć. Piszemy, do kogo mogę T P. Mam nadzieję, że ktoś po prostu napisze, że mogę do niego tepnąć. Glombo Gates napisał, że mogę do niego tepnąć, także tepniemy do niego, zobaczymy, gdzie nas zaakceptuje. Mam nadzieję, że zaakceptuje w nas jakieś spoko miejsce. I zaakceptował nas, zaakceptował nas, dobra, zaakceptował. Gdzie on nas tepnął? Ej dobra, sojusz stary. Nie, on nas bije, ej dobra, nie, on nas bije. Nie. Nie, dobra, mam nadzieję, że nas nie zabije. Gościu ma elitę. Oj nie, nie. Dobra, cztery H P ma. cztery H P, pięć. pięć ma H P. cztery H P. Ej dobra, jak się uda go zabić, będzie fajnie. On tą tarczę trzyma. Dobra, zabiliśmy go, co jest grane? Ej, dobra, nie, co jest grane? Co jest grane? <laughs> Zabiliśmy gościa, który nas prostepnął w całym secie żelaznym. Nie, dobra, to jest mocne. Dobra, lecimy do następnego serwera. Mam już kolejny serwer Arizona M C P L. Wbijamy tutaj, jest jedna osoba online, więc to nieźle. Będzie jakiś event za dwa dni. Dobra, wbijamy tutaj na ten serwer, zobaczymy, jak się prezentuje. Dobra, udało się wbić na serwer. Klasycznie trzeba się zalogować. Także wpisujemy register, hasło, hasło. Podane hasło jest za krótkie, aha. Dobra, hasło jeden, dwa, trzy zawsze działa. Trzy osoby online. <laughs> Trzy osoby, jakiś gościu z gildią Jezus. Wytyfy. Jest tu w ogóle ranga Żabson, Arizona i dobra, ranga Jezus. Co to są za rangi? Wytyfy. Pierwszy raz się spotykam z takimi rangami. Kity. Mamy tego kita gracza. Dobra, ej, w sumie niezły set. Prot jeden. Napiszę do tych ziomków siema, siema, dacie jakieś ity. Piszemy siema, dacie jakieś ity, czy coś takiego i zobaczymy, czy może coś poratują. Dobra, to jest chyba strefa box P V P, o ile się nie mylę. Dostałem jakieś sześćdziesiąt cztery epickie klucze, ale są chyba podrobione, na pewno są podrobione. A nie, faktycznie działają. <laughs> Ej, dobra, dostałem sześćdziesiąt cztery epickie klucze, co jest grane. Dobra, otworzymy te skrzynki, <laughs> zobaczymy, co nam wypadnie. Tu jest w ogóle jakiś cooldown na otwieranie tych skrzynek i sekunda cooldownu, chyba żeby serwera nie wywaliło. Pro zbroja jakaś, dobra, otwieramy te skrzynki i mam nadzieję, że coś dobrego. Otworzyłem te sześćdziesiąt cztery klucze i nie wypadło nic innego oprócz tej prozbroi. Bardzo fajny w sumie serwer taki, wiecie, trzech graczy tutaj gra bardzo tak w sumie spoko. Dobra, lecimy za tą strefę P P chyba, co? Mam nadzieję, że tutaj ktoś po prostu wyleci, żeby się pobić. O dobra, gościu zostawi shulkera i biorę mu tego shulkera. Wziąłem mu shulkera, ej dobra, <laughs> Nie, ej, dobra. Nie, oni mają jakieś mocne miecze. Prawie mnie zabili, ej, dobra, jest nieźle. Dobra, spróbujemy zabić tego gościa. On ma awka, on ma jakiegoś awka, dobra, nie, jednak nie ma awka. Oni mają jakieś dobre miecze, co jest grane, ej, dobra. To są chyba Sharper trzydzieści, ej, dobra, nie, obyśmy nie zginęli. Zakładam szybko totem, a nawet nie mogę założyć. Może możemy wyjść za... Dobra, nie możemy, no i co, no i niestety. No serwer jak serwer, spoko w sumie. Serwer dla bardzo małej ilości osób, ale w sumie spoko. Widzimy się już przy kolejnym serwerze. Mamy już kolejny serwer Kaboom P W Free Op Anarchy Creative. Dobra, nieźle, nieźle się zapowiada. Wbijemy na ten serwer i zobaczymy, czy faktycznie jest darmowy op. Wytyfy, pierwszy raz darmowy op na serwerze, pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Dobra, wbijemy na serwer. Dobra, jesteśmy i mamy free opa, co jest grane? Jak to w ogóle wygląda? A możemy na przykład kogoś zbanować? Ban. Dobra, można mutować gracza, ej, dobra, można mutować gracza, ej, co jest grane? Tak właśnie by wyglądał serwer Minecraft, gdy wydało się każdemu graczowi opa. A ciekawe, czy możemy na przykład zabrać komuś D op i zabierzemy losowej osobie opa. Chyba nie możemy nikomu niestety zabrać opa, no ale niezły serwer, szczerze, nie ma co. Tepnąłem się do jakiegoś gościa, Kozako Gaming, postawił jakiś wielki kloc T N T, nie wiem, czy zgrane. Ale dobra, wysadziłem mu to i zobaczymy, czy komputer mi wywali, mam nadzieję, że nie. Czy wysadzi to T N T? No chyba, chyba nie, jest jakaś blokada właśnie na T N T, nie wiem, naprawdę dziwne, naprawdę dziwne, ale no mając opa w sumie nie możemy wszystkiego, nie możemy na przykład zbanować żadnych graczy, zabrać komuś opa, nie wiem, dziwne, szkoda, że nie działają właśnie te komendy, ale możemy na przykład zmutować graczy, więc to jest w sumie spoko. To by już było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli taki odcinek ci się spodobał, no to zostaw koniecznie łapkę w górę i suba na kanale. dwadzieścia łapek w górę i nagrywam kolejny taki odcinek. I do następnego odcinka. Siema, yo!